Wyobraź sobie, że siedzisz w fotelu lotniczym. Jest Wigilia 1971 roku. Za oknem panuje mrok, który nagle rozdziera oślepiający błysk. Samolotem rzuca jak zabawką. Słyszysz krzyki pasażerów i przerażający trzask łamanego metalu. Chwilę później czujesz uderzenie lodowatego powietrza. Nie ma już podłogi, nie ma sufitu. Jest tylko pęd i ciemność. Większość ludzi zginęłaby ze strachu, zanim uderzyłaby w ziemię. Ale 17-letnia Juliane Koepcke dopiero zaczynała swoją walkę. Spadła z wysokości 3 kilometrów prosto w serce peruwiańskiej dżungli. I co najbardziej niewiarygodne, przeżyła ten upadek. Lot numer 508 linii Lansa miał być rutynowym rejsem z Limy do Pucallpy. Juliane podróżowała z matką, chcąc spędzić święta z ojcem. Nad Amazonią samolot wleciał w sam środek burzy, której nie powinien był próbować przeskoczyć. Piorun uderzył w prawe skrzydło, powodując wybuch zbiornika paliwa. Maszyna rozpadła się na kawałki. Juliane została wyrzucona w pustkę, wciąż przypięta pasami do rzędu 3 foteli. To one zadziałały jak prymitywny spadochron, obracając się w powietrzu i amortyzując uderzenie o gęste korony drzew. Kiedy odzyskała przytomność następnego dnia, wokół panowała nienaturalna cisza, przerywana jedynie odgłosami egzotycznych ptaków. Juliane nie była zwykłą nastolatką. Jej rodzice byli biologami, a ona spędziła sporo czasu w stacjach badawczych. Ta wiedza uratowała jej życie. Mimo złamanego obojczyka, wstrząsu mózgu i głębokich ran nie uległa panice. Straciła okulary, co przy jej dużej krótkowzroczności czyniło dżunglę jeszcze bardziej złowrogą. Znalazła paczkę cukierków. To był jej jedyny pokarm na kolejne dni. Wiedziała, że w Amazonii kluczem do ratunku jest woda. Zaczęła szukać najmniejszego strumienia, wiedząc, że mniejsze dopływy prowadzą do większych rzek, a przy rzekach mieszkają ludzie. To nie była jednak malownicza wędrówka. Dżungla chciała ją pożreć. W jej ranach na ramieniu zalęgły się larwy much, które żywcem zjadały jej tkanki. Każdy krok był udręką, a nocne zimno i wilgoć odbierały resztki sił. Dziewiątego dnia wędrówki, skrajnie wycieńczona, natknęła się na małą łódź przywiązaną do brzegu. Myślała, że to halucynacja. Przy łodzi znajdowała się ścieżka prowadząca do chatki drwali.
Juliane użyła benzyny z kanistra, który znalazła przy łodzi, by polać swoje rany. Wiedziała, że to jedyny sposób, by pozbyć się pasożytów. Ból był nie do opisania, ale wyciągnęła z własnego ciała kilkadziesiąt larw. Kiedy drwale ją znaleźli, myśleli, że jest leśnym duchem. Była tak brudna i zmasakrowana, że ledwo przypominała człowieka. Następnego dnia przewieziono ją do szpitala, gdzie w końcu spotkała się z ojcem. Juliane była jedyną osobą z 92 pasażerów, która przetrwała ten lot. Dziś, patrząc na czarno-białe zdjęcia wraku samolotu ukrytego w zieleni, trudno nie zadawać sobie pytania, jak to możliwe? Historia Juliane Koepcke to dowód na to, że granica ludzkiej wytrzymałości leży znacznie dalej niż nam się wydaje. To opowieść o dziewczynie, która spadła z nieba i pokonała zielone piekło, bo odmówiła poddania się śmierci. Subskrybuj Biało Czarne Historie, by poznać więcej momentów, które zmieniły wszystko.